Hej, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Tak jak Wam ostatnio obiecałam, dzisiaj przychodzę do Was z filmem na temat aparatu ortodontycznego. Także jeżeli jesteście zainteresowani, jak wygląda wizyta u ortodonty, ile kosztuje ten aparat i tak dalej, to zapraszam Was do dalszego oglądania. Zacznę od tego, że ja noszę właśnie aparat ortodontyczny i jest to aparat stały, który noszę dwadzieścia cztery godziny na dobę. Mam go od czerwca tamtego roku, jeżeli chodzi o górę, natomiast dół mam od końca października ubiegłego roku, także jeszcze aparatu nie mam nawet roku. Ja tak w ogóle aparat chciałam mieć na sam dół, ale niestety musiała mi też pani założyć na górę, ponieważ po prostu miałam jakoś tak ściśniętą szczękę, że najpierw trzeba ją rozszerzyć i dopiero wtedy potem właśnie mogła mi założyć na dół. Jeżeli chodzi o pierwszą wizytę u ortodonty, to wiadomo, pani musi obejrzeć naszą szczękę, musimy sobie zrobić prześwietlenie właśnie szczęki, naszego zgryzu. Potem z tymi zdjęciami idziemy znowu do tej pani, ona wszystko ogląda i wtedy na tej podstawie właśnie mówi, jak będzie wyglądał nasz aparat, czy jest potrzeba mieć aparat na górze i na dole, czy tylko na dole, czy tylko na górze. Ona właśnie na podstawie tych zdjęć wszystko tam mówi, tłumaczy. Jeżeli jeszcze nie macie osiemnastu lat, to wiadomo, na wizytę musicie iść z osobą pełnoletnią, z waszym rodzicem. Po tym jak pani właśnie nam wszystko wytłumaczy, zrobimy sobie te wszystkie zdjęcia, to robiony jest nam odcisk um, szczęki. Ja nie pamiętam, czy miałam na pierwszej wizycie to wszystko, ale wiem, że zdjęcia miałam zrobione za pierwszym zamachem. Natomiast ten odcisk, um, odlew szczęki to nie pamiętam właśnie, jak to było, ale wydaje mi się, że to też było na pierwszej wizycie. I jeżeli chodzi o czekanie na ten aparat, to ja naprawdę miałam bardzo szybko go założony. Wydaje mi się, że jakiś tydzień po pierwszej wizycie albo maksymalnie dwa tygodnie już chyba miałam zakładany, jeżeli się nie mylę. Teraz opowiem trochę o zakładaniu aparatu. Więc zakładanie wygląda tak, że po prostu na specjalnym kleju ortodonta nam nakłada takie kwadraciki na zęby. Na każdy ząb nam przykleja właśnie na tym kleju i potem na końcu są wkładane takie druty. Aha, i jeszcze wcześniej e, są zakładane na ostatnie zęby na górze przykładowo takie pierścienie. Um, I one mają właśnie um, za zadanie jakoś tak trzymać te zęby, żeby się tam rozszerzały. No nie wiem dokładnie, jak to powiedzieć, ale coś takiego. Jeżeli chodzi o to, czy boli zakładanie aparatu, to totalnie to nic nie boli. E, takie zakładanie trwa mniej więcej godzinę, przynajmniej tak u mnie było. I naprawdę to nic tak nie boli, chyba że chodzi o wkładanie tych pierścieni, no to wtedy trochę to czuć, ale tak ogólnie to nic nie boli, także nie ma się czego bać. Natomiast jeżeli chodzi o jedzenie, to w pierwszym dniu w ogóle tego nie odczuwałam, tego bólu. Od razu jak wróciłam do domu, to jadłam i nic mi nie było, natomiast już W kolejnych dniach, na następny dzień przykładowo, tak mi się wydaje, że zaczęło mnie właśnie już tak, um, um, zaczęły mnie te zęby boleć i tak trochę czułam, jak gryzłam, także już sobie tak musiałam gryźć jakoś bokiem, tymi tylnymi zębami bardziej, nie przodem, bo najbardziej właśnie bolą jedynki. Jednak u każdego z tym e, odczuwaniem bólu jest inaczej i nie każdego boli. U mnie nie przebiegało to tak drastycznie, tak jak mówię, tylko kilka dni coś czułam i nie było to tak, że nie mogłam całkowicie jeść, że tylko jogurty jadłam czy coś. Właśnie u mnie tak nie było. U niektórych tak jest, że jedzą tylko same takie właśnie papki czy coś jak jogurty, bo ich tak boli. U mnie tak nie było, także z tym bólem bywa różnie, u każdego jest to po prostu inaczej. Jeżeli chodzi o higienę, to ja nie używam jakichś specjalnych przyrządów. Wiem, że są one dostępne, ale u mnie akurat um, nie są tak potrzebne. Wystarcza mi sama szczoteczka i czasem sobie też przepłukuję specjalnym płynem te zęby. Natomiast wydaje mi się, że i tak dobrze o nie dbam. Wydaje mi się, że nie trzeba mieć więcej niż szczoteczka, tylko po prostu trzeba dobrze szorować te zęby i, i się nie bać je myć. Wiadomo, trzeba być trochę ostrożniejszym, ale dokładnie da się je wyczyścić nawet samą szczoteczką. Teraz opowiem trochę o koszcie aparatu. Jeżeli chodzi o koszt, to przynajmniej u mnie tak było, że tysiąc pięćset złotych kosztował aparat na górę i tysiąc pięćset złotych kosztował aparat na dół. Natomiast jedna wizyta przynajmniej w mojej przychodni kosztuje dziewięćdziesiąt złotych od osoby i to jest tak, że za każdą wizytę się płaci. Te wizyty są tak mniej więcej co siedem tygodni. Właśnie miałam wizytę dwudziestego ósmego stycznia i kolejną mam osiemnastego marca, więc to tak mniej więcej wychodzi. I na tych wizytach po prostu są zmieniane właśnie te druciki i gumki. Zmienianie gumek też raczej nie boli, także nie ma się czego bać. Oczywiście kolor możecie sobie wybrać taki, jaki chcecie. Ja najczęściej biorę albo różowy, albo niebieski, bo wydaje mi się, że te kolory są takie najładniejsze, także polecam właśnie takie kolory. Pojawiały się też pytania właśnie, czy podoba mi się noszenie aparatu, czy się nie bałam, że będę miała zakładany aparat. Um, także mi się wydaje, że y, mi aparat pasuje i ogólnie dobrze się w nim czuję, mimo tego lekkiego seplenienia i y, tego, że czasem aparat jednak przeszkadza, to i tak y, go bardzo polubiłam. Natomiast jeżeli chodzi o to, czy się bałam zakładania i tego, że będę nosiła aparat, to całkowicie nie. Ja chciałam ten aparat mieć ze względu na to, że miałam właśnie krzywe dolne zęby i jedynkę na górze też miałam po wypadku krzywą. Także ja bardzo chciałam mieć ten aparat i mam nadzieję, że będę miała z tego satysfakcję, że kiedyś będę miała po prostu mm, proste zęby i ładny uśmiech, także Um, ogólnie polecam, jak ktoś ma fundusze na to, żeby właśnie sobie zainwestować w, w swoje zęby, to naprawdę polecam założenie aparatu. Także to by było na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że ten filmik będzie dla Was pomocny. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to zadawajcie je w komentarzach, ja z chęcią odpowiem. Zapraszam na mojego Instagrama, Snapchata, na mojego bloga. Zapraszam również do zasubskrybowania mojego kanału, jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy, do zostawienia łapki w górę i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!